Podczas wakacyjnego sezonu ogórkowego nagrywam filmy, które definiują pewne pojęcia. Takie pojęcia, którymi się posługuję. Te definicje nie mają pełnić takiej funkcji, że przyjmujesz moją definicję i żyjesz zgodnie z nią. Raczej mają sproblematyzować pewien problem. Takie problemy, które zazwyczaj na co dzień nie budzą naszej refleksji, no bo zakładamy, że wszystko na ten temat wiemy. Dziś takim tematem, który chciałbym sproblematyzować, bo zaproponowano go w komentarzach, jest problem pamięci.
Nie bój się ognia i nie bój się gwiazd.
Co tak naprawdę dzieje się wtedy, kiedy my próbujemy coś sobie przypomnieć? To proces, który przede wszystkim jest rekonstrukcyjny. To znaczy, to nie jest tak, że kiedy coś trafia do nas, to my takie, jakie to jest, umieszczamy gdzieś w jakimś magazynie, otagowujemy, opisujemy i to sobie tam leży. Absolutnie nie. Pamięć jest procesem rekonstrukcyjnym i bardzo zależnym od sytuacji, w której tej rekonstrukcji dokonujemy. To znaczy inaczej będziemy pamiętać wtedy, kiedy jesteśmy na przykład zadowoleni, albo wtedy, kiedy jesteśmy na egzaminie, a inaczej wtedy, kiedy jesteśmy smutni, albo wtedy, kiedy prowadzimy luźną rozmowę z kimś na jakiś temat i chcemy wrzucić ciekawostkę, którą ostatnio widzieliśmy na TikToku. Trochę inaczej będziemy przypominać sobie rzeczy. I to nawet nie chodzi o to, że łatwiej lub trudniej, tylko procedura odpamiętania będzie trochę inna. Pamięć jest takim zjawiskiem, nad którym się nie zastanawiamy, dopóki działa. No bo skoro działa, no to dlaczego by się nad tym zastanawiać? Natomiast zrozumienie tego, jak funkcjonuje pamięć, albo przynajmniej wrażliwość na pamięć osób, do których mówimy, z którymi się uczymy razem, pozwala nam zobaczyć to, w jaki sposób ta osoba, która się uczy od nas na przykład, zamienia to, co my mówimy, na to, co gdzieś tam będzie pamiętane i potem rekonstruowane na potrzeby na przykład sprawdzenia wiedzy, albo na przykład na potrzeby zastosowania w realnej sytuacji. Jeden z najbardziej klasycznych modeli pamięci, model Atkinsona-Shiffrina, to jest taki model, w którym pamięć podzielona jest na trzy magazyny. Pierwszy z nich to jest to, co się dzieje w naszych zmysłach. To jest ta część pamięci, która jest najkrótsza. To jest to, co dzieje się w naszych zmysłach, to znaczy Mija trochę czasu, zanim światło padnie na siatkówkę, a aż do momentu, kiedy ja coś zobaczę. Dlatego warto pamiętać, że to nie oko widzi, tylko mózg. Oko tylko odbiera bodźce świetlne. Natomiast widzi mózg. W związku z tym musi być trochę czasu, trochę miejsca, gdzie będziemy mogli przez pewien czas przechowywać nieprzetworzone informacje. Trochę tak jak przechowujemy je w telefonie, kiedy robimy zdjęcie i jeżeli chcemy to zdjęcie w tym telefonie od razu zobaczyć, to ono troszkę się zmienia w trakcie tych pierwszych kilku sekund, może nawet jednej sekundy, ale ten obraz troszeczkę jakby się rekonstruuje. I bardzo podobnie jest u nas, w naszej pamięci. To nie jest tak, że my patrzymy na coś i od razu to widzimy. Oko nie potrafi zobaczyć twarzy, przedmiotu. Jest w stanie, powiedzmy, inaczej zareagować na coś, co się rusza, a inaczej na coś, co się nie rusza. Ale absolutnie nie jest w stanie powiedzieć, co to jest. To dopiero mózg jest w stanie nazwać obiekty, które widzi. Przykład pamięci wzrokowej jest trudny do zwizualizowania, nomen omen, dlatego że pamięć wzrokowa, ten bufor pamięci wzrokowej jest bardzo krótki. To lepiej widać w słuchaniu, bo wtedy, kiedy coś trafia do naszego przewodu słuchowego i tam przechodzi całą drogę, gdzie z fali dźwiękowej zamienia się w impuls elektryczny, to trochę trwa. I pewnie wszystkim zdarzyła się sytuacja, w której ktoś coś do nas mówi, my pytamy, próbujemy dopytać, bo mamy wrażenie, że nie dosłyszeliśmy, ale w trakcie zadawania pytania, czy mógłbyś powtórzyć, zdajemy sobie sprawę z tego, że doskonale słyszeliśmy. Dlaczego? Dlatego, że w buforze pamięci słuchowej mieści się około 30 sekund. To znaczy my jesteśmy w stanie szybciej się zorientować, że nie usłyszeliśmy, niż usłyszeć. To dość ciekawe zjawisko. I ten model pamięci Atkinsona-Shiffrina zakłada, że rzeczy, które przejdą przez pamięć sensoryczną i nie zostaną zapomniane, jako na przykład nieważne, trafią do pamięci operacyjnej. I to jest takie miejsce, które z wielu powodów należy się zastanowić, czy to faktycznie jest pamięć. No bo w pamięci operacyjnej jest to, co robię teraz.
Natomiast teraz pamiętam, jak siedzieć, pamiętam, jak mówić, pamiętam, o czym chcę powiedzieć za chwilę, pamiętam, o czym powiedziałem do tej pory, pamiętam, jak funkcjonuje społeczność na YouTubie, pamiętam, że Łukasz zadał pytanie i pamiętam, że prawdopodobnie Ula będzie to oglądać i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie rzeczy znajdują się u mnie w pamięci operacyjnej teraz, mimo tego, że mówię tylko o pamięci. To jednak wiele rzeczy spoza tego tematu jest w mojej pamięci operacyjnej dostępne, powiedzmy pod ręką. Wyobraź sobie sytuację, kiedy wybierasz się do biblioteki, wypożyczasz mnóstwo książek i wszystkie te książki rozkładasz sobie na stole. To ten stół to jest pamięć operacyjna. Tam są wszystkie rzeczy, które są dostępne od razu. Jeżeli chcielibyśmy skorzystać z czegoś, czego na tym stole nie ma, no to trzeba by było pójść na przykład do biblioteki po kolejną książkę, do kuchni po kawę i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym pamięć operacyjna to jest przestrzeń, w której żyjemy. Pamięć operacyjna nie jest najdłuższym magazynem, największym pod względem tego, ile czasu jest w stanie przechowywać informacje. W swoich szczytowych momentach pamięć operacyjna potrafi zmieścić w sobie 2 godziny. To znaczy, że jeżeli ktoś uczy się do, powiedzmy, sprawdzianu, który jest następnego dnia, to jest w stanie wypełnić całą swoją pamięć operacyjną tym konkretnym przedmiotem i na koniec tej sesji dwugodzinnej uczenia się mieć przekonanie, że wszystko pamiętam. I to nie jest fałszywe przekonanie, prawdziwe przekonanie. Pamiętam. Natomiast pamięć operacyjna nie zapisuje informacji automatycznie do trzeciego magazynu, czyli do pamięci długotrwałej. Tam rzeczy trafiają wtedy, kiedy są bardzo intensywne. I ja nie mówię o tym, że ktoś bardzo ciekawie opowiada. Nie. Uderzył nas samochód, ugryzł nas pies, ktoś na nas strasznie nakrzyczał. To są mocne doświadczenia, mocne pod względem emocjonalnym. I zgodnie z tym kluczem trafiają do pamięci długotrwałej, czy tego chcemy, czy nie. Natomiast jeśli są rzeczy, które my chcemy, żeby w pamięci długotrwałej zostały, no to musimy je powtarzać. Musimy stosować różnego rodzaju strategie poznawcze. Właśnie powtarzanie, elaboracja, organizowanie. Pewnie trzeba by było o tym nagrać osobny film. Ten model, trzyelementowy model pamięci, jest jednym z najbardziej popularnych i prawdopodobnie, jeśli ktoś ma jakąś wiedzę na temat pamięci, to właśnie tą, że są trzy magazyny. Co jest bardzo istotne, magazyn pamięci długotrwałej jest skonstruowany, jakbyśmy go przyrównali do archiwum, to on raczej jest posegregowany ze względu na emocje, a nie ze względu na treść wspomnienia.
To znaczy, jeżeli popełnisz faux pas publicznie, spektakularnie i uciekniesz z miejsca zdarzenia, żeby się na chwilę uspokoić, zdjąć z siebie nieprzyjemny wzrok innych osób, które dostrzegły to faux pas, to pierwsze, co zrobi twój układ poznawczy, pierwsze, co zrobi twoja pamięć, to przypomni ci wszystkie inne faux pas, które popełniłeś w życiu. Dlaczego? Bo nas nienawidzi? Nie. Dlatego, że próbuje znaleźć sytuacje podobne emocjonalnie do tej, w której jesteśmy teraz i zasugerować nam, tak mówią socjobiologowie, zasugerować nam sytuacje, w których byliśmy i przeżyliśmy. To znaczy, że gdzieś w tych sytuacjach jest informacja o tym, jak postąpić, co trzeba teraz zrobić. To jest super przydatne wtedy, kiedy odbiegliśmy kawałek od drapieżnika i trzeba się zastanowić, czy raczej uciekać dalej, czy sprokurować jakąś dzidę i tak dalej. Natomiast w sytuacji faux pas, no trudno powiedzieć, żeby dało się z poprzednich nietrafnych społecznie zachowań wywnioskować, jakie są trafne. Pamięć długotrwała zatem, ta pamięć, która mieści w sobie bardzo wiele elementów naszych autobiograficznych, jest posegregowana ze względu na emocje. To znaczy, że jeżeli znajdziemy się w sytuacji emocjonalnie jakiejś, na przykład będziemy weseli, to przyjdą nam do głowy sytuacje, w których wesoło nam się było. Dlatego łatwiej jest wspominać ciekawostki z TikToka w trakcie luźnej rozmowy z kimś niż w trakcie egzaminu. Sytuacja, w której zapamiętujemy i sytuacja, w której odpamiętujemy, jeśli są podobne do siebie, to jest duża szansa, że to odpamiętanie będzie kompletne albo będzie sprawniejsze. Jeżeli są bardzo różne, jeżeli na przykład uczymy się w bardzo przyjemnych, komfortowych warunkach, a potem w reżimie maturalnym próbujemy sobie przypomnieć coś, czego się uczyliśmy na wygodnej kanapie z ciepłym kubkiem herbaty i relaksującą muzyką w tle, może być nam trudno. Natomiast to, co jest dla mnie istotne, to to, że jeżeli się przyjrzymy pamięci, przyjrzymy się temu, jak ludzie pamiętają, to zobaczymy, że niektóre osoby mają bardzo dobrą pamięć. To znaczy w każdej rozmowie, w każdej interakcji z ludźmi widać, że pamiętają wiele z przeszłości. To są osoby, które na przykład będą pamiętały, gdzie ostatni raz się spotkaliśmy, albo o czym rozmawialiśmy, albo co mieliśmy na sobie i tak dalej, i tak dalej.
To zjawisko fascynuje mnie, dlatego że polega to na tym, że jesteśmy bardzo głęboko w naszej pamięci kosztem czegoś. No bo jeżeli my tak świetnie odpamiętujemy, to nie jesteśmy w stanie dobrze widzieć tego, co jest dookoła nas. Widzieć, słyszeć, czuć, przeżywać. Jeżeli żyjemy we wspomnieniach, nawet jeżeli to są wspomnienia adekwatne do sytuacji, prowadzące rozmowę z kroku na krok i tak dalej, to jednak życie gdzieś tam w pamięci powoduje, że poświęcamy swoją uważność na sytuację, w której jesteśmy teraz. Z drugiej strony, jeżeli jesteśmy bardzo mocno skoncentrowani na doświadczaniu tego, co nas otacza, to bardzo słabo pamiętamy to, co było kiedyś. To też pasuje do takiej stereotypowej wizji kujona, który jest raczej odklejony od sytuacji społecznych i ludzi, którzy nie są obciążeni dużą wiedzą, a za to świetnie sobie radzą w szybkich interakcjach, mają szybkie odpowiedzi, są dowcipni i tak dalej, i tak dalej. No i w końcu myślę sobie o tym, że pamięć to nie tylko Atkinson i Shiffrin, ale jest też model Baddeleya i Hitcha, który zwraca uwagę na bardzo ciekawą rzecz. I gdyby to rozszerzyć, to trzeba by było zobaczyć, że to, co znajduje się w pamięci operacyjnej, jest jakościowo różne od siebie. To znaczy, ja pamiętam, gdzie zaparkowałem mój samochód, pamiętam pierwsze parę wersów inwokacji, pamiętam, jak zachować się w filharmonii, pamiętam, jak nagrywać filmy. I to są wszystko rzeczy, które jestem w stanie utrzymać w pamięci operacyjnej naraz. Natomiast te rzeczy się różnią między sobą, bo to, gdzie zaparkowałem samochód, to jest obraz. Ja widzę, gdzie on stoi. Teraz, jak tu siedzimy, ja mówię do ciebie, ja widzę, gdzie mój samochód stoi. To nie są współrzędne geograficzne, to nie jest, nie wiem, pineska wbita na mapie, tylko to jest obraz. Ja mniej więcej jestem w stanie wrócić do tego miejsca, pamiętając, co jest dookoła samochodu, który zaparkowałem. Jestem w stanie przypomnieć sobie inwokację nie dlatego, że widzę książkę, tylko dlatego, że wielokrotnie ją powtórzyłem. I musiałem w różnych sytuacjach, i luźnych, i stresowych, stanąć i ją wypowiedzieć. Pamiętam, jak zachować się w filharmonii, ale to nie jest zdjęcie, to jest procedura. I w końcu pamiętam, jak się nagrywa tutaj te wszystkie rzeczy, rozstawia i tak dalej, bo robiłem to wielokrotnie i dlatego, że każdą z tych zmiennych przepracowałem. Właściwie z każdym elementem, który widzisz na ekranie, zrobiłem kiedyś kardynalny błąd. I w związku z tym o tym pamiętam. I tak też jest w tym modelu pamięci, gdzie nie koncentrujemy się tylko na tym, że jest jakiś magazyn, tylko że on jest specyficznie podzielony na różne rzeczy.
Dlatego na przykład, jeżeli zadajemy komuś zadanie policz w pamięci coś tam, to trzeba się zastanowić, którego elementu z tych różnych obszarów pamięci operacyjnej ta osoba będzie używać. Niektórzy będą próbowali wziąć palec i napisać coś na stole, w powietrzu i tak dalej. Niektórzy nawet tak mówią, bo korzystają z tego wizualnego elementu pamięci. Niektórzy przypominają sobie procedurę. Jak jest nawias, to najpierw to, co jest w nawiasie, potem to, co jest na zewnątrz nawiasu, na przykład. Niektórzy zapamiętują swoje błędy. To znaczy pamiętają podobne zadania, które rozwiązali źle i na podstawie poprzednich błędów nie popełniają ich w tym przypadku. Myślę sobie też, że pamięć to ogromny temat i już czuję, że się zapędziłem. Na pewno 7 grzechów niepamięci Schachtera to jest super lektura pokazująca to, w jaki sposób zapominamy, a to na podstawie tego, jak zapominamy, powie nam o tym, jak zadbać o to, żeby ludzie coś zapamiętali. Jak zadbać o to, żeby z zajęć wynieść więcej niż tylko to, że prowadzący był ciekawy, albo że w trakcie zajęć przejechała karetka. Myślę sobie też, że pamięć jest do pewnego stopnia umiejętnością. To znaczy my musimy umieć pamiętać, my musimy umieć zapamiętywać. I to jest taka umiejętność, którą trzeba kształcić i to, że ktoś przychodzi do szkoły i tego nie potrafi, to dobrze. Bo tak samo jak przychodzi do szkoły i nie potrafi pisać, to szkoła jest miejscem, w którym należy nauczyć się, jak to robić. Prawdopodobnie poświęcamy dużo więcej uwagi temu, jak pisać w porównaniu z tym, jak pamiętać. Natomiast tak czy siak trzeba wyjść ze szkoły i umieć pamiętać. I jedną z ważniejszych rzeczy, już tak na koniec, jest to, żeby dbać o to, jak nie pamiętać. To znaczy, gdzie umieszczać rzeczy, o których wiem, że zapomnę. Na przykład, kiedy trzeba w tym samochodzie, który wiem, gdzie stoi, zrobić przegląd. Kiedy trzeba zadzwonić do kogoś i życzyć mu wspaniałych urodzin. Kiedy trzeba zmienić filtr wody w dzbanku i tak dalej. Trzeba pamiętać, kiedy się uśmiechać, a kiedy nie. Trzeba pamiętać, kiedy podać rękę, a kiedy poczekać, aż ktoś wyciągnie rękę w naszą stronę. Te wszystkie rzeczy mogą być w naszej pamięci przez cały czas i my możemy liczyć na to, że w odpowiedniej sytuacji nam się to przypomni.
Ale to jest obciążające. Dlatego jedną z najważniejszych rzeczy dla pamięci jest odciążanie jej przez notowanie. Nasza pamięć nie została stworzona do tego, żeby pamiętać tyle rzeczy, ile my pamiętamy. Ona się rozwija, ona się zmienia i na pewno pamięć następnego pokolenia będzie zupełnie inna od mojej. I tak pewnie będzie się zmieniać, bo świat dookoła nas się zmienia. Natomiast umiejętność notowania, zapisywania i przypominania sobie i wyciągania rzeczy z pamięci i umieszczania ich gdzieś tam w naszej przestrzeni jest kluczowa do tego, żeby nie polegać na pamięci i nie przeżywać takiego załamania w sytuacji, w której coś zapomnimy. Ojej, pamięć mi się psuje. No nie psuje się, ma za dużo roboty. W związku z tym notatki i najlepiej, żeby to były notatki, które wykonaliśmy na papierze. Dlatego, że zupełnie osobną czynnością jest zapisywanie ważnych rzeczy na papierze. Bo jeżeli zapiszemy je w telefonie, to to jest ten sam ruch i ta sama sytuacja, jakbyśmy pisali SMS-a, przeglądali TikToka, oglądali film na YouTubie i tak dalej. W związku z tym nie jest to wyjątkowe, a w związku z tym, że nie jest wyjątkowe, no to nie pamiętamy, że tam zapisaliśmy coś, co mamy pamiętać. Natomiast jak zapiszemy coś, to mamy jedno miejsce papierowe na przykład, w którym te rzeczy są i łatwo jest nam wrócić tylko i wyłącznie do rzeczy, które mieliśmy zapamiętać, bo zeszyt nie daje powiadomień, nie wibruje, nie dzwoni i nie da się w nim oglądać filmów na YouTubie. Takie mam przekonanie, że opowiedziałem o pamięci kilka rzeczy, które mnie interesują, ale absolutnie nie wyczerpałem tematu. Więc jeśli jest coś, co dotyczy pamięci i pracy z pamięcią, co jest dla ciebie istotne, w komentarzach jest świetne miejsce na to, żeby pytania na ten temat zadawać. Spokojnych wakacji. Do zobaczenia.